Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować moją podstawową lornetkę, którą zabieram na wyprawy do puszczy w projekcie Piechura, czy też na warsztaty Bliżej Natury. Lornetka firmy Swarovski Optik, model C L Companion, parametry osiem razy trzydzieści. Idealnie sprawdzi się w terenie na jednodniowe bądź większe wyprawy. Mała, kompaktowa, nie zajmuje dużo miejsca, przy tym jest dosyć wytrzymała, no ale też i lekka, więc ja taką lornetkę bardzo serdecznie polecam wszystkim, a lornetka jest dla Was do wykorzystania na warsztatach Bliżej Natury, które będziemy organizować już niebawem, także zapraszam.
Do kontaktu, no i na warsztaty, a ja idę obserwować przyrodę.